Witam bardzo serdecznie. Jest z nami pan zastępca dyrektora Mazowieckiego Zarządu Dróg Wojewódzkich w Warszawie, pan Mariusz Kozera. Jest pani dyrektor obwodu Renata Drążewska, powszechnie znana nasza tutaj przyjaciółka i koleżanka. Pani...
Małgorzata Kuć, kierownik Wydziału Dokumentacji.
Dokładnie. Ja się nazywam Rzymowski Jerzy, jestem starostą żuromińskim, pan wicestarosta Ireneusz Rejmus. No i tutaj członkowie Rady Miejskiej z Żuromina, pan przewodniczący Czarek Kosowski, pan wiceprzewodniczący Waldemar Bukowski i pani Sylwia Lewandowska. No, celem tutaj naszego spotkania jest omówienie spraw związanych z budową ronda w Żurominie. No i myślę, że pan wicestarosta wprowadzi nas tutaj szerzej w temat.
Proszę Państwa, no ja tylko bardzo, jeszcze raz ja również wszystkich serdecznie witam. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia. Ja tylko żałuję oczywiście, że wśród nas nie ma najważniejszej osoby, która pomagała nam, jeżeli chodzi o budowę tego ronda. Chodzi tutaj o pana marszałka Adama Struzika, od którego to się wszystko zaczęło, jak również od pani dyrektor Renaty Drążewskiej. No, chciałbym po prostu powiedzieć kilka słów na temat tego skrzyżowania, żebyśmy sobie zdali sprawę, o czym mówimy. Otóż jest to skrzyżowanie, które składa się z drogi wojewódzkiej, z drogi powiatowej na Wiadrowo i z drogi gminnej, która idzie na dość duże osiedle na Unitrę. Proszę Państwa, tam jest o tyle problem, że mamy szkołę podstawową, mamy przedszkole i mamy również szkołę specjalną. Także jeżeli chodzi o ruch ranny, czyli po prostu przed godziną 7:30, ósma, tam jest bardzo, bardzo duży ruch dzieci, rodziców. Jest to bardzo niebezpieczne skrzyżowanie. I oczywiście w godzinach popołudniowych, gdzie te dzieci wracają ze szkół. No proszę Państwa, o tym, że jest to skrzyżowanie dość trudne, wiedzieliśmy od dłuższego czasu, ale my tak naprawdę z panem starostą zauważyliśmy ten temat dopiero w 2015 roku. No i w związku z tym, że jest to skrzyżowanie usytuowane w mieście Żuromin, zatem no, ówczesne władze miasta i gminy Żuromin zdecydowały, że się tą sprawą zajmą. No oczywiście my tutaj z panem starostą Deklarowaliśmy wszelką pomoc, jeżeli chodzi o te rondo, no ale władze zdecydowały gminy, że z tym skrzyżowaniem poradzą sobie sami. No i proszę Państwa, no tak wielokrotnie, wielokrotnie byliśmy ustnie oczywiście zapewniani, że wszystko w porządku. Do marca 2020 roku, gdzie dotarło do nas pisemko, wniosek w zasadzie o tym, aby ulicę Lenartowicza, ona jest bardzo blisko, ona jest przeciwległa do właśnie tej drogi wojewódzkiej, drogi Lenartowicza, droga gminna, żebyśmy ją wyłączyli z ruchu samochodów ciężarowych powyżej 10 ton. No proszę Państwa, jak my żeśmy to zobaczyli, no to było wielkie zdziwienie z uwagi na to, że po pierwsze faktycznie tego bezpieczeństwa już by nie było. Zwiększony ruch, bo jednak część tego ruchu była przerzucona na tą drogę Lenartowicza, jeżeli chodzi o część tego sprzętu ciężkiego i w tym momencie w tych godzinach szczytu, a może nawet i nie tylko w godzinach szczytu, ale w większości dnia, a te skrzyżowanie byłoby totalnie zablokowane. Wypadki, problemy komunikacyjne i tak dalej. W związku z tym trochę się z panem starostą zdziwiliśmy, dlaczego to takie rozwiązanie. Zaczęliśmy dopytywać, jak, to już jest, można powiedzieć, od 2015 roku, prawie 5 lat, zaczęliśmy się dopytywać faktycznie już z innych źródeł, dlaczego to takie rozwiązanie. No okazało się, że jeżeli chodzi o rozwiązanie tego problemu, tego skrzyżowania tych dróg, daleko sprawa się nie posunęła. No to oczywiście rozmawialiśmy tutaj z panią koleżanką, naszą dyrektor Renatą Drążewską. Okazało się, że jak również wcześniej też te informacje otrzymywałem od naszych radnych, że był pomysł zbudowania tam świateł. Z tego, co się orientuję, dowiedzieliśmy się również, mamy taką też informację, że gmina szła w tym kierunku, przygotowała, że tak powiem, jakiś projekt, który tak naprawdę nie zawierał, tak naprawdę nie był to projektem i nie miał wszystkich rozwiązań technicznych. Druga sprawa, nie było to w ogóle uzgadniane z kimkolwiek, a szczególnie jeżeli chodzi o zarządcę tej drogi głównej, czyli Mazowiecki Zarząd, jak również nie było żadnych poczynionych badań w tym kierunku, bo jednak jest to ulica bardzo, bardzo ruchliwa, szczególnie jeżeli chodzi o to skrzyżowanie i tak naprawdę Ten projekt nie spełniał tak naprawdę warunków technicznych, które się wymaga od tego projektu. No proszę Państwa, w związku z tym, jak myśmy zauważyli, że jest taka sytuacja, tutaj radni również zorientowali się, jak to mniej więcej wygląda. No i nie ma co dużo ukrywać, spróbowaliśmy rozwiązać ten problem. W pierwszej kolejności spotkaliśmy się z naszą koleżanką i pojechaliśmy do pana marszałka Adama Struzika. Powiem szczerze, że wtedy atmosfera nie była ciekawa. Po pierwszym spotkaniu, nie użyję, albo tak lekko powiem, no to była taka sytuacja, że absolutnie nie i tej rozmowy na ten temat w ogóle nie było, bo ta atmosfera, jeżeli chodzi o to skrzyżowanie, nie była zbyt ciekawa. Spotkaliśmy się drugi, trzeci raz, za trzecim razem pan marszałek powiedział: ok, panowie, idziemy w rozwiązanie tego problemu, ale tylko i wyłącznie na naszych zasadach, to my zrobimy projekt, to my przebudujemy, nie chcemy żadnej pomocy, tylko chcemy wsparcia od powiatu, żeby faktycznie, żeby w tym kierunku pójść. No i proszę Państwa, tak się też stało. W 2021 roku zostały zaplanowane w budżecie województwa mazowieckiego pieniążki na projekt. Projekt wygrała firma Vivalo, o ile pamiętam, podpisana 15 października 2021 roku umowa, czyli można powiedzieć, że pełna, pełna rocznica. Proszę Państwa, dość niedługo, bo w lipcu 2022 dostaliśmy wniosek o organizacji ruchu drogowego. Odpowiedzieliśmy na to pisemko bardzo szybko, żeśmy się zgodzili na to. W grudniu 2022 roku była również uchwała zatwierdzająca ten projekt. O, proszę Państwa, od tego 22 roku, 22, 23, 24 rok, tutaj z panem starostą występowaliśmy z pismami do pana marszałka odnośnie budowy, zaplanowania tych środków na budowę tego ronda. Zawsze otrzymywaliśmy pełną odpowiedź od pana marszałka. I tak, żeby skrócić sprawę, w 2024 otrzymaliśmy właśnie informację, że na 2025 rok będzie zaplanowana ta inwestycja w wieloletnim planie finansowym. Jak teraz ostatnio wiem, sprawdzałem, jak to mniej więcej wygląda, to jest chyba 2,26 główne pieniądze, 2,27.
27.
Ja jeszcze raz bardzo serdecznie chciałem podziękować i panu marszałkowi, i zarządowi Mazowieckich Dróg, państwu, szczególnie dyrekcji, że tą sprawą się państwo zajęliście, bo to jest naprawdę Dla nas bardzo, bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o nasze społeczeństwo tutaj i miejskie i naszego powiatu. De facto wszyscy znają to skrzyżowanie, a wszyscy wiedzą, że jest z tym problem i jak powiedzieliśmy, że już jesteśmy bardzo blisko, wszyscy się ucieszyli. Ale od razu z tym związana sprawa, oczywiście pojawiło się bardzo dużo tatusiów, mamuś tego ronda. To nasze spotkanie ma też w jakiś tam sposób przedstawić prawdę i tylko prawdę.
Wywijałem. Znaczy tak, jeśli chodzi o finansowanie, pozwolenie jest, pozwolenie mamy, już mówię dokładnie, z którego, z 7 listopada 2023 roku. Ono jest ostateczne, finansowanie jest zapewnione w WPF-ie na rok następny i 2027. Przetarg będziemy w następnym roku ogłaszali na realizację tego zadania. Tam jeszcze z Energo jedną rzecz musimy wyjaśnić, ale to już jest jakby nasza wewnętrzna sprawa, to już Państwa nie dotyczy. Zadanie dwuletnie, no bo musi być przetarg dwuletni. Najprawdopodobniej wykonanie będzie jednego roku, tym bardziej, że to jest mały zakres, jak chcecie Państwo zobaczyć tą tutaj tą dokumentację, więc to jest zakres bardzo mały. Natomiast co więcej możemy powiedzieć, nie wiem, zależy jaka firma wygra, tak będzie realizowała. No tutaj to już można sobie powróżyć tylko z fusów, żeby wiedzieć, jak to będzie realizowane na dzień dzisiejszy. Tak czy inaczej jesteśmy bliżej niż dalej i będzie koniec. No.
Czyli rozumiemy, że bo tam były problemy, jeżeli chodzi o operatora sieci energetycznej i z tego co wiemy, to ten problem chyba będzie już rozwiązany do końca roku, a może do wiosny przyszłego, tak?
Akurat z tym operatorem sieci energetycznej, który się znajduje na terenie północno-zachodnim województwa mazowieckiego, tu mamy dość sporo różnego rodzaju kłopotów na wszystkich budowach, nie tylko na tej jednej. Do tej pory jakoś tam w miarę sobie radzimy, tym bardziej, że się dyrektor zmienił ile z pół roku temu, pewnie w Płocku, chyba z pół roku temu. Troszeczkę ta współpraca wygląda inaczej, bardziej przejrzyście, o tak, jedziemy, uzgadniamy coś, jakoś to w miarę idzie wszystko. Przedtem faktycznie no, ze wszystkim był problem, dosłownie ze wszystkim był problem do tego stopnia, że podjąłem decyzję, że w ogóle ich nie wpuszczamy w pas drogowy i dopiero się odezwali. Aczkolwiek wysłali nas do Gdańska, ale były uzgodnienia, no to tak już między nami. Myślę, że tę sprawę też jakoś tam rozwiążemy, tak czy inaczej to nie opóźni nam w ogłoszeniu przetargu na realizację tego zadania, więc w następnym roku po prostu to ogłaszamy.
Czyli będzie trwała ta budowa prawdopodobnie, rozpoczniemy ją w 2026, wejdziemy na 2027 i prawdopodobnie będzie koniec 2027.
Budowa przy tym, nie wiem jak wyjdzie, nie wiem kto wygra, ale przy tym zakresie jak weźmie jakaś normalna firma, to zrobi w przeciągu 2 czy 3 miesięcy i po prostu fakturę ostatnio wpuszcza w następnym roku i koniec, sprawę zamykają.
To ja wiem, rozumiem. Założenia. Dokładnie.